Po dwóch sezonach odkrywania niezwykłych Bałkanów na grzbietach tygrysów, poczuliśmy chęć pokonania motocyklami nowych tras w zupełnie innej części Europy. Trzymając się więc lewego pasa, zjeździliśmy Anglię, która zachwyciła nas widokami malowniczych miasteczek i urokliwych wsi. Przemierzyliśmy Walię, w której zwiedziliśmy więcej zamków niż przez całe nasze dotychczasowe życie. Stanęliśmy nad krawędzią wywołujących ciarki irlandzkich klifów oraz zakochaliśmy się w dzikiej, majestatycznej Szkocji, nawet mimo tego, że przyjęła nas chłodno, głównie deszczem. Droga wycieczko, zapnijcie pasy i trzymajcie się mocno. Ruszamy! Niezwykłe wyspy Prokopa.
M, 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 jedziemy do Edinburgh.
A właściwie już tu jesteśmy i przez jeden dzień będziemy zwiedzać stolicę Szkocji, poszukując również polskich śladów w tym miejscu.
Go. Tu. To chyba Mickiewicz. Tam? Dobra, to idziemy tam. Jeszcze się upewnię tylko. To niedźwiedzia to tam, tak? Nie no, na pewno nie tam. Na pewno nie w tamtą stronę. Szedłem przez pół Edynburga, żeby wam opowiedzieć tę historię, bo to jest absolutnie jedna z moich ukochanych opowieści wszechczasów. Historia niedźwiedzia Wojtka, polskiego niedźwiedzia, chociaż urodzonego w Persji, chłopaka, tak chyba można o nim powiedzieć, który towarzyszył korpusowi armii Andersa, która szła od czterdziestego trzeciego roku przez Iran, Irak, Palestynę, Syrię, Egipt, walczyła pod Monte Cassino i ostatecznie dopłynęła na Wyspy Brytyjskie. A Wojtek był małym niedźwiadkiem adoptowanym przez jednego z oficerów na prośbę jego osiemnastoletniej córki. Wychowywał się razem z żołnierzami, a kiedy dorósł, sam zachowywał się jak żołnierz. Chodził na dwóch łapach, bo wydawało mu się, że jest człowiekiem. Pomagał w przenoszeniu skrzyni z amunicją. Kąpał się pod prysznicem. Miał swoje własne kwatery, miał swoją własną drewnianą skrzynię, w której miał spać, ale wolał przytulać się do ludzi, bo z ludźmi się wychował. Był absolutnym zjawiskiem do tego stopnia, że polska armia nadała mu stopień wojskowy kaprala i umieściła go w logo dwudziestej drugiej Kompanii. Jak zobaczycie, jak to logo wygląda, no to to jest właśnie niedźwiedź, który niesie pocisk artyleryjski i to wszystko na cześć niedźwiedzia Wojtka. Wojtek skończył swoje barwne życie pełne przygód właśnie tutaj w Edynburgu. Zmarł w edynburskim zoo w sześćdziesiątym trzecim roku. No i do końca chyba nie mógł się pogodzić z tym, że stał się zoologiczną atrakcją zamkniętą w klatce.
Bo on przecież był żołnierzem. To nie był zwykły miś, to był prawdziwy bohater, który walczył również za nasz kraj. Więc drogi Wojtku, dozgonny szacunek dla ciebie. Powiem wam w tajemnicy, że Wojtek oczywiście nie był taki do końca święty. Lubił se popić, lubił pociągnąć z butelki piwka. Jak trzeba było go zagonić do roboty, to żołnierze przekupywali go również papierosami. Wojtek co prawda ich nie palił, ale lubił je sobie pojeść. Jak sobie pożuł paczkę tytoniu, to od razu czuł się naładowany i gotowy do akcji. No czasami psocił i czasami dostawał za to kary, ale myślę, że drugiej takiej historii w dziejach świata chyba nie było.
Animal soldado de la Segunda Guerra Mundial. Se llama Wojtek y para entender su historia nos tenemos que ir a Polonia, Segunda Guerra Mundial, y como sabéis Polonia está entre Rusia y Alemania.
Słuchajcie, obce narody, o polskim niedźwiedziu, słuchajcie.
Y los polacos no luchar en un
Myślę, że w tym momencie czuję coś na kształt narodowej dumy.
proteger su propia patria, y esto les va a salir regular.
Niech słuchają Hiszpanie o polskim niedźwiedziu, a ja się będę napawał.
Hicieron en el campo de batalla de la Segunda Guerra. El caso es que los rusos, el ejército rojo, hace cautivo hasta que llega una madrugada, se ponen a hacer recuento.
Nie znam dobrze hiszpańskiego, ale wydaje mi się, że coś przekręcił.
Edynburg słynie z wielu historii i legend, z których duża część jest mroczna i posępna, niczym mury okolicznych kamienic.
Dzisiaj to miejsce tętni życiem, a na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku Mercat Cross, gdzie aktualnie jesteśmy, to było miejsce kojarzące się przede wszystkim ze śmiercią. To właśnie tutaj, między innymi tutaj, dokonywano egzekucji kobiet oskarżonych o czary. A wszystko przez to, że rządzący ówcześnie Szkocją król James szósty opętany był okultyzmem, opętany był wizją tego, że wszystkie plagi, klęski, choroby, które nawiedzają Szkocję, to właśnie wina czarownic. Więc łatwo było rzucić podejrzenie w kierunku kobiet samotnych, żyjących na marginesie społeczeństwa, bezdzietnych, czasami chorych psychicznie. Szacuje się, że w tamtym czasie w Szkocji z tego powodu życie straciło około czterech tysięcy kobiet. A król, a król często osobiście doglądał tych egzekucji, nawet napisał dzieło pod tytułem Demonology, gdzie wykładał swoją teorię na temat tego, dlaczego trzeba walczyć z czarami, a czarownicę należy wyrugować ze społeczeństwa. Niby minęło od tamtej pory kilkaset lat, ale czy tak naprawdę aż tak dużo się zmieniło? Trzeba by się nad tym zastanowić.
Deacon Brodie's Tavern. Niby pub czy tawerna, jak ich wiele w Edynburgu, ale kryje się za nią pewna przeciekawa historia. William Brodie to postać, na której wzorowano opowieść o doktorze Jekyllu i panu Hyde, czyli człowieku o dwóch osobowościach, dobrej i złej. No i protoplastą był właśnie William Brodie, człowiek, który za dnia był szanowanym edynburskim stolarzem, a w nocy wcielał się w rzezimieszka, we włamywacza, w przestępcę. Człowieka o dwóch obliczach. No ostatecznie niestety nie skończył najlepiej, bo jak wynika z załączonej ryciny został poddany rytuałowi kęsim kęsim, czyli wyrwano chwasta. Ale postać bardzo ciekawa. Łatwo przeoczyć takie miejsce, a to kolejna przestrzeń egzekucji w Edynburgu. Mała fontanna poświęcona pamięci tych, które zostały spalone na stosie w imieniu prawa i kościoła. Przyznacie sami, że jest coś takiego w klimacie Edynburga, że chce się tutaj słuchać historii o tajemniczych, mrocznych złoczyńcach, którzy skaczą w nocy z dachu na dach, zakradają się przez otwarte lufciki do nieświadomych niczego staruszek po to, żeby zadusić je rajstopami albo otruć arszenikiem. I dlatego mam dla was kolejną taką morderczą historię. <laughs> Jak będziecie w Edynburgu, wpadnijcie koniecznie do Szkockiego Muzeum Narodowego. Po pierwsze dlatego, że wstęp jest bezpłatny, a po drugie dlatego, że jest tutaj mnóstwo fantastycznych eksponatów. Jeden z nich może umknąć waszej uwadze, dlatego teraz chciałbym, żebyście spojrzeli na te niepozorne, malutkie laleczki, których znaczenia przez wiele lat badacze nie mogli rozszyfrować. I ostatecznie doszli do wniosku, że jest to reprezentacja siedemnastu ofiar dwójki Williamów. Jeden z nich nazywał się William Burke, a drugi, drugi William Hare. I e, tworzyli tandem, który porywał, wabił, zabijał ludzi po to, żeby przekazywać ich ciała nauce. Naukę reprezentował doktor Robert Knox, który był w tamtym czasie bardzo znanym i szanowanym chirurgiem, który chcąc zgłębiać wiedzę na temat ludzkiej anatomii, no chciał pracować na na prawdziwych materiałach, tak to nazwijmy, czyli na ludzkich zwłokach, a ponieważ nigdy nie było mu tego materiału dość, no to wszedł w alians z dwójką Williamów i w ten oto sposób zniknęło w Edynburgu co najmniej siedemnaście osób. Ironia całej tej historii jest taka, że jeden z Williamów, a konkretnie Burke, wsypany przez swojego wspólnika, który dzięki temu uniknął kary śmierci, został stracony, a następnie jego ciało zostało, słusznie się domyślacie, zostało przekazane medycynie jako eksponat naukowy. Eksperymenty dowiodły, że buty motocyklowe nie nadają się nadmiernie do zbyt długich wycieczek pieszych po mieście, dlatego pora na to, żeby stopy odetchnęły, żołądek się zapełnił, a nasze umysły sterane podróżą wypełnił beztroski relaks.
Give me a black motorcycle, give me
To był bardzo przyjemny, jednodniowy przystanek w Edynburgu, ale już zatęskniliśmy za siodełkami naszych rumaków, więc idziemy je, jak to się mówi, okulbaczyć. Oczywiście pod warunkiem, że wciąż tam jeszcze stoją, bo straszono nas, że Edynburg to miejsce, w którym motocykle znikają szybciej niż owsianka z talerza bebka podczas śniadania. Zobaczmy w takim razie, co zastaniemy na miejscu, tam gdzie je ukryliśmy.
brass rings in the center and a wind with a red sunset going down. There's no lines on a gravel road riding where nobody goes. And I'm addicted to his leather and smoke. Give me a black motorcycle, give me playback.
Tak jest, to właśnie tu za krzaczkiem ukryliśmy nasze maszyny. Wjechaliśmy przez specjalną zamykaną bramę i zaparkowaliśmy je w miejscu, gdzie żaden edynburski złodziej nawet nie pomyślałby, żeby szukać maszyn z Polski. Do tego jeszcze je zakamuflowaliśmy wzorem najlepszych zachowań z drugiej wojny światowej, maskujące siatki. Potem się je odda jakiejś szkole podstawowej, żeby sobie powiesili pod sufitem i zrobili dyskotekę z tym jako scenografią. Proszę. Nienaruszone. Gotowe. Rozkulbacz mi maszynę. Mój dzielny Jan zawsze pomaga mi podczas porannych przygotowań. A na koniec, dla niepoznaki, żeby zatrzeć ślady naszej bytności tutaj, użyjemy butli z gazem i wysadzimy to miejsce.
This Indian
To jest spektakularny moment, jak rozpinam blokady. Proszę. Pierwsza blokada nam tutaj przyłapała tarczę, po to, żeby złodziej, jak ukradnie motocykl i będzie jechał, nie mógł hamować. <laughs> A druga blokada spowodowała, że jakby chciał ukraść motocykle, musiałby jak Jean-Claude Van Damme w słynnej reklamie jechać w ciągłym rozkroku, w ciągłym szpagacie na dwóch motocyklach naraz, a niewielu złodziei w Edynburgu to potrafi. Czuję się jak kat w dawnych średniowiecznych lochach, który właśnie wyswobadza więźnia, który ma już szkorbut, nie ma zębów, nie ma włosów, nie ma niczego, ale ma wolność.
Give me a black motorcycle, give me playback on a vinyl and some cheap aviators from sixty-five. Give me snakeskin boots, skull swaying like a noose, and I'll be clinging to the back of this Indian bike. Brass ring.
Wyjeżdżamy z Edynburga z poczuciem, że chcemy tutaj wrócić na dłużej, bo to miasto ma w sobie coś magnetycznego. Piękna mieszanina architektonicznych stylów, od gotyku przez barok po styl gregoriański, łączy się z nowoczesnym pulsem tego miasta, pełnego knajp, restauracji i klubów. Gdybyście szukali pomysłu na weekendowy wypad, niekoniecznie na motocyklach, mogę polecić Edynburg z czystym sumieniem.
Aviators from sixty-five. Give me snakeskin boots, gold swaying.
Tymczasem nasz pobyt na wyspach powoli dobiega końca. Przed nami ostatni etap liczącej ponad pięć tysięcy kilometrów podróży, czyli powrót do Anglii. A ponieważ udajemy się na południe, to z każdym kolejnym kilometrem zaczyna się również poprawiać pogoda. Dogrzewające słońce zachęca do tego, żeby ominąć autostrady i porozglądać się jeszcze niespiesznie po ojczyźnie Szekspira z poziomu wąskich lokalnych dróg. Czasami można przy nich znaleźć prawdziwe cuda.
Wszyscy kojarzą kamienny krąg w Stonehenge, ale ten jest jeszcze starszy. Castlerigg, gdzie jesteśmy, ma około pięć tysięcy lat, powstał w epoce neolitu, no i archeolodzy do dziś się zastanawiają, jakie właściwie spełniał cele, jaką miał rolę. Takich kręgów podobnych do tego w samej Wielkiej Brytanii jest około tysiąca trzystu. Ten pierwotnie składał się z czterdziestu dwóch kamieni, zostało już ich tylko trzydzieści osiem, więc zastanawiamy się razem z archeologami, co stało się z brakującymi czterema. Być może zdobią jak krasnale ogrodowe czyjąś działkę, ale nie ma zgody co do tego, czy to miejsce było rodzajem obserwatorium astronomicznego, czy może miejscem praktykowania jakichś pradawnych religijnych rytuałów. Niezależnie od tego, czym to miejsce było, wiemy, czym jest dzisiaj. Przestrzenią radosnych, familijnych spotkań na świeżym powietrzu. Spójrzcie tylko, jak lokalna społeczność cieszy się, mogąc oprzeć swoje spracowane robotnicze plecy o wielki neolityczny głaz.
Tylko prosta, prosta dłoń, żeby jak najmniej dotykać. Jak naj...
Tak, żeby nie wibracji nie hamować.
Nie za szybko, nie za mocno, nie za lekko. Trzeba wyczuć.
Aha. Czuję, jak mi wibruje w ręku.
Jak to się rozkręci, to się wtedy może... O, o.
Aha. Zaczynam słyszeć. I jak ta wibracja wpływa na rzeczywistość?
Relaksuje.
Relaksuje. Czy ja teraz przy okazji przyzywam jakieś pradawne bóstwa? Cholera wie. Super to jest. Poczułem, że spłynęło na mnie trochę więcej spokoju niż jeszcze przed chwilą. Słyszeliście to? A gdyby na przykład wybuchła wojna, to można też zastosować to w ten sposób. Dzięki, że podzieliłaś się ze mną swoimi misami. Już nie przeszkadzamy w relaksie, oddechu i spokoju. Sami idziemy go zażyć trochę, bo jesteśmy już w podróży od dwóch tygodni. Przyda nam się tutaj chwila ukojenia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dasz się pogłaskać, czy nie za bardzo? Mają szczęście te zwierzęta, że mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i nikt nie będzie nawet myślał o tym, żeby je na tych kamieniach rytualnie poświęcić, żeby na przykład przyzwać Boga dobrej pogody. Zwłaszcza że pogoda akurat nam dopisuje, o dziwo. Po wielu dniach jeżdżenia w deszczu wreszcie możemy się chwilę zrelaksować w słońcu i dogrzać nasze starcze kości, które przedmuchane po dwugodzinnej jeździe autostradą wymagają teraz odrobiny regeneracji, więc pozwólcie, że ja się tam oddalę, wyłożę i będę kontynuował jedzenie lokalnie pozyskanej kiełbasy. Nie martwcie się, to, to nie z waszej rodziny. Przypomniały mi się czasy naszego beztroskiego dzieciństwa z Bebkiem, kiedy też tak się siłowaliśmy, odtwarzając biblijne sceny, słynne sceny walki Abla i Kaina. Tam też były kamienie w grze. Nie. Ja zawsze wygrywam. Teraz to pierwszy na kolanach do kamienia.
Im bliżej końca naszej podróży, tym bardziej zdaję sobie sprawę, jak bardzo podoba mi się to miejsce. Wcześniej myślałem o Wyspach Brytyjskich oraz Irlandii głównie przez pryzmat dużych miast, nie spodziewając się, ile uroku, piękna i charakteru mają tutejsze ziemie. Godne podziwu jest również to, w jaki sposób Brytyjczycy dbają o relikty swojej historii, otaczając opieką stare domy, gospodarstwa i miasteczka. W przeciwieństwie do na przykład Amerykanów, którzy wszystko co starsze niż trzydzieści lat najchętniej by zburzyli i zbudowali na nowo, tylko brzydziej i gorzej. To zresztą nie jedyne egzystencjalne refleksje, które przychodzą człowiekowi do głowy podczas wielu godzin medytacji w siodełku motocykla.
Jak byliśmy mali, to nasz tato nigdy nie dawał nam kieszonkowego, zawsze mówił, że trzeba dać człowiekowi wędkę, a nie rybę. I jeden z nas potraktował to dosłownie. I teraz właśnie ze swoją wędką próbuję złapać rybę.
Podczas podróżowania po Wyspach Brytyjskich w wielu miejscach uderza niezwykła czystość krajobrazu, nieskażona dziesiątkami tablic informacyjnych, banerów reklamowych i innych szpecących koszmarków, które znamy choćby z podróży po Polsce. Wokoło tylko woda, zieleń i łagodne pagórki sugerujące, że wjeżdżamy właśnie do Parku Narodowego Lake District. To właśnie z tych okolic Tolkien czerpał inspirację do niektórych części Śródziemia, opisując stworzone przez siebie Shire i Rivendell. Ciekawostką jest również fakt, że w tym rejonie Anglii stworzono pierwszy ołówek grafitowy na świecie oraz pod koniec dziewiętnastego wieku zapoczątkowano wspinaczkę skałkową. Patrząc na otaczające nas piękno, trudno się dziwić, że słynny angielski poeta William Wordsworth jeden ze swoich najpopularniejszych wierszy zatytułowanych Wędrowałem samotnie jak chmura poświęcił żonkilom, które ujrzał na tutejszych zboczach. Bo przyroda w Lake District to po prostu czysta poezja. Dlatego postanawiamy zatrzymać się w tym miejscu na ostatni nocleg naszej wyprawy.
Właśnie dokładnie tak wyobrażam sobie definicję słowa sielanka. Coś niesamowitego. Lake District, najpilniej strzeżony sekret Anglików. Chcą nas przekonać, że najsłynniejszą atrakcją turystyczną jest jakiś Big Ben, jakiś Londyn, jakieś nie wiadomo co, a zobaczcie, co tu się dzieje, co to w ogóle jest za historia. No, rzadko mnie zatyka, rzadko nie wiem, co powiedzieć, ale tu naprawdę mój wokabularz staje się ubogi w odniesieniu do tego, jak wspaniałym miejscem jest ta okolica.
No i to by było chyba na tyle. Podczas prawie trzech tygodni podróży po Wielkiej Brytanii i Irlandii nasyciliśmy zmysły taką ilością doznań, że powinno nam ich wystarczyć na kolejny rok.
You're the only one living, and still you burn your sight to see. So fierce, so free, such a mystery. Keep going your way, don't ever change, baby.
Niestety, nadeszła pora, żeby się spakować i wrócić do domu. Robimy to jednak naładowani dobrą energią i przekonaniem, że warto wam polecić te rejony na motocyklową wyprawę, o ile nie straszna wam kapryśna pogoda, lewostronny ruch oraz niekiedy dość wymagające trasy, jak choćby przełęcz Hardknott Pass z nachyleniem drogi sięgającym trzydzieści trzy procent.
I see you shining in a world of shade.
Try to steal your color, but you still don't fade. I wanna take you to the after hour cactus.
Skoro jednak my daliśmy radę, to i wy na pewno również sobie poradzicie. A poza tym życie jest za krótkie, żeby podejmować decyzje motywowane lękiem. Życzymy wam więc przyczepności, szerokości i mnóstwa radości z każdego pokonanego kilometra. Do zobaczenia niebawem, gdzieś tam, na kolejnym szlaku. No cześć mordeczki, cześć, cześć, już jestem. Ej, gra się zajebiście. Na co czekamy?
Powiem, że wielu youtuberów y, korzysta z mikroportów w taki dość, powiedziałbym, oficjalny sposób. Mój profesjonalny operator dźwiękowiec nie wytrzymał niestety presji. Powiedział, nie, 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 nie na moim dyżurze, nie będziesz takich rzeczy robił, więc muszę się znowu ładnie opiąć. Ładnie pachną ci dłonie. Mm, pachną ci miłością. Jadłeś też, poczekaj. Jadłeś też bekon, jajka, fasolki.
Nagrywasz.
No, to, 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 to chyba nie jest legalne.
Od ciebie dostałem.
No. <laughs>
Ale ptaszki mi przeleciały przed obiektywem, ja nie mogę. O kur... jakie ujęcie, ja pier... Ale cię mam między jego rogami normalnie.
Najważniejsze na motocyklu jest dobra widoczność drogi.
Bartek, Bartek, pomachaj do kamery. Hehehe.
Masz pozwolenie na filmowanie? Masz pozwolenie na filmowanie? Chcesz porozmawiać o tym? Chcesz porozmawiać o tym? Chcesz?
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh.